Widzowie. Nie zabrałem jedzenia i nie jesteśmy w endzie. Czemu jesteśmy na dachu netheru? Co tu robi drzewo w ogóle? To jest w ogóle jakiś portal rozwalony. Teraz z niego przyszedłem, mi się wydaje. Widzowie. Jakie dziwne, czekajcie. Tutaj w ogóle tam się ciągną te drzewa. Widzę jakąś ścieżkę. Może sobie ją pójdziemy. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, bo po prostu to jest mega dziwne. Co tutaj może być? Ej, tam jest jakiś domek. Widzowie. Nie wiem, co to jest, ale jeżeli nie oglądaliście wczorajszego odcinka z Minecraft 1.17, to był taki balon dziwny. I w tym balonie był portal do Endu. Skoczyliśmy, myślałem, że przeniesie nas do Endu. Wziąłem sobie nawet jedzenie, znaczy nie wziąłem go z mojej przepalarki, ale tak nie potrzebowaliśmy go, kiedy jesteśmy gdzieś nie wiadomo nawet gdzie, lol. Tutaj w ogóle brodawki, to... Wow, nie chciałem tego niszczyć. Czekaj, co to jest? Tu nie jakiś dom? Co to jest? Wow, wpadł w dół w ogóle jakiś... Dobra, czekajcie, widzowie. Co to takiego jest? Tu jest jakieś pudło. W nim jest jakaś skrzynia, nie wiem. Nie dostaniemy się tam, bo jest zabarykadowane. Tu jest jakiś blok złota, nie wiem. A tam też jest jakaś skrzynka podwójna. Czekajcie, przejdę sobie tutaj. Po tej drabinie. Tu są jakieś płoty, kowa. Okej. Klucz do sejfu. Tam jest chyba sejf, nie? To jest chyba sejf. Dobra, wezmę sobie wszystko. Bo nie wiem, czy może mi się to przyda do jakiejś walki z jakimś bossem na przykład. Nie wiem. Wezmę sobie to wszystko i ten właśnie klucz do sejfu. Dobra, ubiorę sobie tego secika jakiegoś. Może na dachu już coś jest? Nie. Na dachu chyba nic nie ma. Dobra, zejdę sobie. Te pajęczyny nie wiem, czy mi są potrzebne. Też nie wiem. Klucz do sejfu. Jak widać, nie możemy tego otworzyć w żaden sposób. Klikam prawym. Dobra. Dobra, możemy dać tutaj. I uwaga. Czy otworzy się? Otworzył się, dobra. Sejf nam się otworzył. Jestem ciekaw, co będzie w tej skrzyni. Uwaga. Okej. Myślałem, że będzie inna zawartość, ale mamy jakiś Book and Quill. Golden Nugget. To sobie go zabiorę. To jest bardzo fajne, dlatego tyle pajęczyn jest. Book and Quill. Quill. Dobra. Uwaga, widzowie, czytamy. Okej, 7 stron aż tutaj jest. Apollo tu pisze. Lol, czekajcie, przeczytajmy od początku. Dobra. Nie wierzę, czy... A, Boże. <laughs> Nie wiem.
Nie wierzycie. Nie wiem, co tu pisze. Czemu tu jesteś? Ale możesz stąd wyjść. Okej, dobra, widzowie, można stąd wyjść. Jeśli chcesz wiedzieć jak, to spełnij 3 kroki. Dobra, chyba na tej drugiej stronie. 1. Podejdź do studni i wrzuć do niej bryłkę złota. Okej, to chyba o to chodzi. Bryłkę złota. 2. Znajdź czerwonego grzyba i również wrzuć go do studni. Okej. I trzeci krok. Idź pod portal. Zobacz za nim, co jest. A jak będziesz, to wchodź do niego, to zakończ nagrywanie. Okej, widzowie, czyli nie mogę wam pokazać, jak wchodzę do portalu. Ja wam oczywiście to pokażę, chociaż... No, pokażę, dobra. Nie wiem, co się stanie. Są jakieś grzyby. Bo jesteśmy na dachu netheru, nie? I możemy wysadzić nawet grzyby. O, proszę bardzo. Nie! Nie, nagrywam teraz. Sorry, ale teraz nagrywam. Sorka. Dobra, widzowie. Wrzucamy teraz tę bryłkę złota. Tutaj. Nagrywam teraz, nagrywam teraz. Dzięki bardzo. A wracając, dobra. Wrzucamy tę bryłkę złota tutaj teraz. Okej, dobra. Uwaga. Pyk. Poleciała. Chyba o to chodziło. Mam nadzieję, że to jest studnia. Bo jak nie, to jest przypał. I chyba... Czekaj, jakie było drugie? Drugie. Znajdź czerwonego... To jest w ogóle błąd. Znajdź się pisze. Nie znajdź, tylko znajdź. Chyba, że ja coś źle. Dobra. Chyba od tego czerwonego. Crimson Fang. Ja nie umiem tak dobrze czytać po angielsku. Dobra. Wrzucamy. Czy coś dostaniemy z tego? Nie. Dobra, spadł ten grzyb. Chyba do Voida tam było, nie wiem. Dobra, ale jaki był trzeci krok? 3. Idź pod portal, zobacz za nim, co jest, ale jak będziesz wchodził do niego, to zakończ nagrywanie. Dobra. Chyba idziemy pod ten portal, gdzie prowadzi nas ta ścieżka obecnie. Ja się dzisiaj dziwię, co będzie dalej. Nie. To jest skrzynka w ogóle, nie wiem, czy o to chodziło. No nic tutaj się nie zmieniło, może faktycznie to... Zapalniczka! Zapalniczka, widzowie! Teraz pytanie, czy tą zapalniczką będę mógł odpalić ten portal również? Nie wiem. Prawdopodobnie tak. Uwaga. 3, 4. Okej, odpalił się nam. Widzowie, portal nam się odpalił. Chyba to był... Nie wiem, czy to był jakiś quiz, ale nie wiem, co tam przyleciało tak naprawdę 17. Nie, kompletnie nie mam bladego pojęcia. Subskrybujcie kanał i oczywiście wchodzimy sobie do tego portalu. Dobra, ja wam pokażę oczywiście to wszystko. 3. Dobra.